Dzień dobry wszystkim. Dzisiejszy temat naszego spotkania to jest konflikt jako miejsce spotkań. Chcemy porozmawiać o konflikcie, o tym, jak go widzimy, ale zanim o tym opowiemy, to przedstawimy się i powiemy, co robimy. Ja nazywam się Paulina Orbitowska-Fernandez. Dzień dobry.
Ja się nazywam Asia Berendt.
Mhm. Maja Wyborska.
I we trzy tworzymy projekt, który nazywamy Widzę Człowieka i w ramach tego projektu chcemy dzielić się różnymi sposobami, w jaki możemy tworzyć kulturę dialogu w naszym społeczeństwie, w naszych domach, w naszych szkołach i jak możemy siebie nawzajem zobaczyć. To jest non-profitowa akcja, którą chcemy się dzielić ze wszystkimi. I dzisiaj chcemy właśnie porozmawiać o konflikcie, o tym, jak widzimy konflikt poprzez porozumienie bez przemocy albo przez pryzmat dialogu. I na początek chciałabym, taki mamy pomysł, żeby opowiedzieć troszeczkę w ogóle o tym, co to jest N V C, bo będziemy dużo mówić o N V C i o takich podstawowych założeniach porozumienia bez przemocy, które są dla nas ważne w kontekście konfliktu i w kontekście dialogu.
To może ja bym powiedziała o, o takim głównym celu porozumienia bez przemocy. Porozumienia bez przemocy, czyli pewnego podejścia do widzenia siebie, innych i komunikacji stworzonego przez Marshalla Rosenberga. Głównym celem porozumienia bez przemocy jest budowanie jakościowego kontaktu. I to ten jakościowy kontakt jest ze sobą albo z innymi. Przy czym gdzieś dla mnie osobiście ten kawałek ze sobą jest bardzo ważny, dlatego że jeżeli nie zbudujemy jakościowego kontaktu ze sobą, czyli jeżeli nie będziemy mieli świadomości tego, co jest dla nas ważne, gdzie są nasze granice, o co chcemy poprosić, o co chcemy zadbać, to trudno jest wyjść w pokojowy sposób do drugiej osoby i dopatrywać się jej potrzeb, jej uczuć i tego, co jest dla niej ważne. I takie pierwsze założenie porozumienia bez przemocy mówi o tym, że wszystko, co ludzie robią, jest motywowane próbą zaspokojenia potrzeb. Jak mówimy o potrzebach, to mówimy o takich uniwersalnych ludzkich jakościach, czyli na przykład bezpieczeństwo, rozwój, zabawa, odpoczynek. Tak sobie myślę, że dzisiejsze nasze nagranie jest motywowane potrzebą dzielenia się, wzbogacania życia, autentyczności, stawania w swojej prawdzie. Dla mnie mogę powiedzieć, że to są takie potrzeby i że wszyscy mamy pewien zestaw, on nie jest bardzo dokładnie zdefiniowany, chociaż jest to określone w książkach i materiałach Marshalla Rosenberga, natomiast ja bym powiedziała, że on też podąża za życiem i za obecnymi czasami, że wszyscy mamy jakieś potrzeby, które motywują nas do działania, natomiast nie zawsze je na pierwszy rzut oka widać i stąd się biorą konflikty.
Mhm. I bardzo często może pojawiać się nam taka myśl, że ktoś działa przeciwko nam, natomiast y, kolejnym założeniem porozumienia bez przemocy jest to, że ludzie nie działają przeciwko innym, tylko że działają na rzecz zaspokojenia swoich potrzeb. Y, I te potrzeby można zaspokajać na bardzo różne sposoby. Jest niezliczona ilość strategii, które mogą sprawiać, że ta potrzeba zostanie zaspokojona. I konflikty powstają wtedy, gdy zakładamy, że jest tylko jedna i się bardzo, bardzo do niej przywiązujemy.
Mhm. Myślę sobie, że kolejny powód, tak patrząc na, z tego, Maju, co ty powiedziałaś, dlaczego powstają konflikty, to że, to, że zaczynamy oceniać i etykietować i w związku z tym wyrażamy te potrzeby w taki bardzo tragiczny sposób. I te kolejne założenie mówi o tym, że każda krytyka czy agresywne zachowanie jest tragicznym wyrazem niezaspokojonych potrzeb. Czyli znowu, jeżeli ktoś, nie wiem, na lekcji gada, nie daj Boże, rzuca czymś w drugą osobę, czy w przestrzeni publicznej obraża, jakbyśmy powiedzieli, czy robi coś, co nie działa dla innych osób, to nie dlatego, że jest jakiś i tutaj etykieta, tylko dlatego, że prawdopodobnie w danym momencie nie umie inaczej poprosić o zaspokojenie swoich potrzeb.
Mhm.
I prawdopodobnie też, to jest często doświadczenie z warsztatów i z pracy z klientami, w ogóle nie ma świadomości tego, co jest dla niego ważne.
Mhm. I ja jeszcze może dodałabym kolejne założenie porozumienia bez przemocy, to to, że ludzie pragną, i to ze świadomością powiem, że wszyscy ludzie pragną wzbogacać życie innych ludzi wtedy, kiedy robią to z własnej woli, kiedy robią to z miejsca wyboru, a nie z miejsca nakazu. I to też widzę w konfliktach taki kawałek, że rzeczywiście czasami nam się wydaje, że my musimy coś robić i że mamy taki pomysł, że musimy, albo że używamy takiego języka, że żeby u innych trochę może wymusić jakieś zachowanie poprzez wzbudzanie poczucia winy czy wstydu i wtedy ta możliwość wyboru w jakiś sposób jest, nie wiem, ukryta, nie widać jej, jest taka nam niedostępna ta możliwość wyboru. Więc ja widzę właśnie w konfliktach taką to, to bardzo ważne to założenie, że, że wszyscy chcą tak naprawdę wzbogacać życie innych ludzi wtedy, kiedy mogą dokonać tego wyboru.
Mhm. Ja bym to pociągnęła, dodając, że to jest nasz na taki naturalny stan, że my lubimy, że jak sobie zadamy pytanie, przypomnij sobie coś, co kiedy wzbogaciłeś życie innej osoby, to ludzie się zaczynają uśmiechać, to jest bardzo przyjemne. My to lubimy robić, ale właśnie potrzebujemy mieć do tego wolność i móc wybierać i sposób, i kiedy, i z kim, i jak. I też No, jeśli to się nie dzieje i zaczyna się presja, myślenie typu powinno, trzeba, musisz jakoś być, no to robi się dużo trudniej, powstają konflikty.
Mhm.
Mhm. To dalej kontynuując to, to, że my bardzo, my jako ludzie bardzo lubimy współpracować i to jest jedna z potrzeb takich podstawowych, pięknych potrzeb, które mamy, że my chcemy współpracować, a w momencie, gdy mamy taką myśl w głowie, że nie mamy tego wyboru, bo to, to niekoniecznie musi być na poziomie faktów, ale że mamy myśl, że nie mamy wyboru i musimy, musimy coś zrobić, to, to, to jest ten moment, kiedy powstaje konflikt, że są dwie strony, które bardzo czegoś chcą i żeby zrealizować to coś, czego bardzo chcą, potrzebują współpracy drugiej osoby.
Mhm.
I ta współpraca już nie idzie wtedy z serca, tylko że one czują, że muszą.
Mhm. Mhm. I y, to taka może prośba od razu do Was, do osób, które będą ten filmik oglądały, żebyście pomyśleli sobie, jak to dla Was jest, kiedy sobie pomyślicie, że coś musicie zrobić. To jakie macie odczucia w ciele, co się u Was dzieje wtedy, kiedy macie taki pomysł, że musicie coś zrobić. To nie tylko w kontekście konfliktu, ale w ogóle swojego życia, ale dzisiaj być może zwróćmy większą uwagę na, na te sytuacje konfliktowe w naszych życiach. To jak to dla Was jest, kiedy, kiedy macie taki pomysł, że musicie coś zrobić, że nie macie wyboru, że trzeba. Okej. I tak się...
Ja się od razu spinam.
No właśnie, <laughs> tak. Mhm.
Ja się zaczynam buntować wewnętrznie.
Tak.
Jak to nie? Jak to ja muszę?
Mhm. I udowodnię, że nie muszę. Mhm.
Mhm.
Mhm. To ty, jak Asiu, mówisz, że się zaczynasz buntować, a ja nawet jeżeli jakaś myśl o buncie mi się pojawia, to chyba mam większą skłonność do tego, żeby się wycofać.
Mhm.
Okej. No właśnie. I trochę wchodzimy na ten taki kolejny etap, chyba żebyście chciały dodać coś w kontekście założeń porozumienia bez przemocy. Drugim tematem to jest to, żebyśmy sobie przyjrzeli się, jakie są takie tradycyjne metody rozwiązywania konfliktów. Ja to już trochę usłyszałam w tym, co mówiłyście, że w jaki sposób my nawykowo, czy też y, tradycyjnie y, wchodzimy do konfliktu. Jakie mamy metody wyuczone, może metody rozwiązywania konfliktu. I teraz jak powiedziałyście o, o buncie i o wycofywaniu się, to pomyślałam, czy możemy tutaj pociągnąć ten temat. Czy, czy, czy widzicie, w jaki sposób tradycyjnie rozwiązujemy konflikty w naszym, naszych, w naszej kulturze?
To jeszcze ja, ja mam tak, że nim damy przykłady, czy jakieś takie konkrety, to ja bym chciała powiedzieć to, co mówił Marshall Rosenberg, bo to dla mnie jest jakoś bardzo ważne, że my, my zazwyczaj gramy nawykowo, to nie jest naturalne, nawykowo gramy w tą grę, kto jest winny, kto nie jest winny, kto ma rację, kto nie ma racji.
Mhm. Mhm.
Jak zaczynamy w tą grę grać, na przykład ty, Paulinka, powiedziałaś jako przykład, że musimy coś, ja bym chciała ci zaraz udowodnić, że nie musimy, że mogę wybierać i ktoś z tej grze wygra, więc taki pierwszy pomysł to jest to, że właśnie chcę udowodnić, że ja mam rację i sięgam w tym celu po różne mechanizmy. Będę się upierać, nie będę cię słuchać, może będę, nie wiem, forsować swoje, będę cię etykietkować, że jesteś jaka, bo, bo, bo się upierasz, może zawstydzę, może wpędzę w poczucie winy, to, to, to też to, co powiedziałaś.
Mhm.
Z tego pomysłu, nie dlatego, że ja jestem zła, czy ty jesteś zła, to w ogóle nie jest o tym, tylko o tym, że ja uwierzyłam, taki mam, hipotetycznie, tak nie mam, ale że, że jak uwierzę, że to chodzi o to, żeby wygrać, no to jesteśmy kreatywni w tym, jak wygrać, a nie o to, żeby zadbać o ciebie i o mnie jednocześnie.
Mhm. Tak.
Mhm. No i mi przychodzi do głowy to, co y, pamiętam ze szkoły, że jak coś się działo, nie wiem, ktoś kogoś uderzył, coś się stłukło, coś się zniszczyło, to pierwsze, co się działo, to każdy szukał winnego.
Mhm.
Albo ta osoba, która potencjalnie miała obawę, że zostanie obwiniona, to szukała y, takich y, argumentów, które by sprawiały, że ona nie będzie taka winna.
Mhm.
Że to nie moja wina, to nie ja, przecież ja tam nie byłam, ale to jego wina. I to jest coś, w czym bardzo dobrze jesteśmy wytrenowani.
Mhm.
Mm.
Winnego. Mhm. I przekierowujemy wtedy uwagę dużo większą na to, kto jest winny, kto nie jest winny, niż na to tak naprawdę, co leży u podłoża, co takiego się zadziało, na to sedno tak naprawdę sytuacji konfliktowej. I, i to trochę mi się łączy z, ze szkołą, ale nie tylko ze szkołą, to też mi się, ja też to widzę w życiu dorosłym, że mamy taką tendencję do tego, żeby się opowiadać po którejś ze stron. Kiedy ja nie jestem może w konflikcie, ale jestem obok tego konfliktu, to mam taki pomysł, że, że ja, albo może miewamy taki pomysł, że, że powinniśmy się opowiedzieć po czyjejś stronie i wtedy, kiedy się opowiadamy po czyjejś stronie, to właśnie już szukamy tych stron, czyli ktoś jest ofiarą, jakąś ma etykietę, że jest ofiarą, a ktoś jest y, sprawcą, ktoś jest y, y, tą osobą, która, y, która wywołała ten konflikt. I że mamy takie czasami tendencje do tego, y, że opowiadamy się po stronie ofiary, że szukamy, kto jest ofiarą w takim razie i opowiadamy się po stronie ofiary i czasami stajemy w obronie tej ofiary, pomijając znowu to sedno i to podłoże konfliktu.
Mhm.
Nie wiem, jak to dla was, widzicie takie sytuacje w swoim życiu.
Ja bardzo widzę i od razu mi pojawiło się pytanie, no dobra, to znowu wracając do założeń porozumienia bez przemocy, że skoro za wszystkim, co robimy, stoją potrzeby, to, to jakie potrzeby my sobie zaspokajamy? Jak obwiniamy, jak nadajemy etykietę, że jest, ten jest oprawcą, tak, czy prześladowcą w szkole, a ten jest biedny, poszkodowany.
Mhm.
I, i sobie wyobrażam, że tam może być sporo, bo dla kogoś to może być potrzeba jasności, że okej, to ja wiem w końcu, jaka była sytuacja, tak? Ten uderzył tego, ten jest winny, ten nie, ten już jest wszystko jasne.
Mhm.
E, potrzeba, nie wiem, jakichś równych szans, brania, bycia, bycia ważnym też często ta osoba, która rozsądza, to może sobie e, poczuć się, że jest ważna, skoro to ona ma zdecydować, czy kto jest winny.
Mhm.
Tak sobie też wyobrażam, że to może być bardzo duża potrzeba harmonii i że kiedy jesteśmy w konflikcie, to mamy taką naturalną tęsknotę za harmonią, że, yy, że konflikt w jakiś sposób tą harmonię u nas narusza i tak pragniemy do tej harmonii powrócić, że czasami uciekamy się do takich strategii, które, które być może na tu i teraz nam posłużą, ale w długofalowo yy, nie. I trochę chciałabym Was zaprosić do tego, żebyśmy pomyślały sobie o tych konsekwencjach, o tym, jeżeli mamy taki sposób rozwiązywania konfliktów, czyli szukamy, kto jest winny, kto nie jest winny, kto jest ofiarą, a kto jest oprawcą, już mówiąc mocno, to jakie mogą być tego konsekwencje na, na dłuższą metę? Jak myślicie?
No, ja sobie myślę, że to też widać w szkole, jak Maja powiedziała, tam przywołała szkołę, to mi się te wszystkie sytuacje z pracy z dzieciakami przypomniały, kiedy coraz bardziej dzieci, ale dorośli też, chociażby, nie wiem, jeżdżenie po drogach z odpowiednią prędkością, ćwiczymy się w tym, żeby robić swoje i nie dać się złapać. Jesteśmy coraz bardziej sprytni w omijaniu tego, czego nie wolno, natomiast nie, nie uczymy się z tego, nie uwzględniamy tej drugiej osoby. Potem mamy często poczucie winy. Jak gdzieś tak myślę o konsekwencjach, to to, że nas to oddala od nas samych i oddala nas od tej drugiej osoby, czy od jakiejś, jakiejś grupy osób, które tutaj na przykład ustanawia prawo, czy jakieś zasady i nie ma w tym porozumienia czy dialogu, tylko właśnie takie, żeby, żeby się nie dać złapać, żeby wygrać, żeby postawić po swojemu.
Mhm.
Gdzieś z takiej moim zdaniem kluczowej potrzeby bezpieczeństwa i bycia uwzględnianym, ale właśnie to bezpieczeństwo, wpływ i, i sprawczość gdzieś mi tutaj wybrzmiewa i to jest trochę dla mnie smutne, jeżeli tak by jest, są sytuacje zbudowane, że dzieci się ćwiczą w tym, żeby dorośli ich nie złapali, osoby jeżdżące po drogach ćwiczą się, żeby ich tam fotoradar nie złapał, to, to ileż energii idzie na unikanie, ileż, ileż energii idzie na ściganie, a nie ma dialogu i nie ma wzajemnego brania siebie pod uwagę.
Mhm.
Mhm. Jak taki dzieciak jest rozsądzony, jest uznany za winnego, to tam może się pojawiać dużo poczucia winy, ale też może się pojawiać złość i za chwilkę może wyjść z sali i może uderzyć kolejną osobę, bo u niego jakoś chce poszukać sposobu na rozładowanie tych swoich emocji, na, na to, żeby obniżyć ten poziom swojego kortyzolu.
I to może szerzyć jakąś dalszą przemoc w szkole.
Mhm.
Też kolejna rzecz, która mi przychodzi do głowy, to to, że jak tego poczucia winy jest bardzo dużo i dziecko nie za bardzo ma kogoś, z kim może o tym pogadać i czuje się jakoś tak osaczone, to może wchodzić, będąc w roli tego, w sumie niezależnie, czy miałoby mieć łatkę, czy oprawcy, czy tego poszkodowanego, to może to być jakaś droga w kierunku depresji, tak idąc już bardziej radykalnie.
Mhm, tak głęboko. Mhm.
Mhm.
Tak, ja też sobie myślę o, e, przyszło mi słowo zemsta do głowy, że ja widzę zemstę jako taką wielką potrzebę pokazania, jak bardzo ja cierpię.
Mm.
E, I tutaj, kiedy dziecko, bo mówiłyśmy o szkole, no to jest, ja też myślę sobie o tym, że w dorosłym życiu podobnie rozstrzygamy konflikty, ale myśląc o dzieciach, takie dziecko, które w jakiś sposób zostało pominięte i zostało zaetykietowane jako ten oprawca, jako sprawca jakiegoś uczynku, może to poczuć jako ból, może to odebrać jako ból w stosunku do siebie i właśnie jako przemoc w stosunku do siebie i w następstwie może szukać takiego sposobu, w którym by pokazał wszystkim, jak bardzo cierpiał, i to może być właśnie poprzez zemstę. I też sobie wyobrażam, zresztą też to moje doświadczenie mi pokazuje, doświadczenie nauczycielskie, że uczniowie wtedy, czy, czy dzieci szukają takiego sposobu, który już będzie właśnie mniej widoczny, to jest to, co Asia mówiłaś, że um, będą tak, takie wybierać sposoby, w którym oddadzą to, co by chciały oddać, ale to już będzie dla nas, dla dorosłych mniej widoczne. I tutaj sobie myślę o takich różnych formach, nie wiem, hejtu, czy takiego wykluczania różnych osób z grupy, takich, które są dla nas trochę nieuchwytne i nam dorosłym jest to trudno, trudno zobaczyć.
Mhm.
I właśnie dlatego, że już nie chcą być zaetykietowane jako ten oprawca, a jednocześnie ten ból gdzieś jest, więc chcą ten ból oddać i, i to zrobią właśnie w taki sposób.
Dla mnie to jest bardzo ważne, co mówisz, no bo jeżeli się coś zadzieje trudnego i już nieważne z której strony kto jest kim, no to jest jakiś dyskomfort, są jakieś potrzeby niezaspokojone. Jak my nie wspieramy dzieci czy dorosłych w docieraniu do tych potrzeb, budowaniu swojej świadomości na poziomie uczuć i potrzeb, no to, to jest bardziej, działamy wtedy nawykowo z tego miejsca, jak powinno, co trzeba zrobić, że nie wiem, jak ktoś coś zrobił, no to niektórzy mówią, że trzeba oddać, czy coś tam innego i, i, i nakręca się ta spirala przemocy, to o czym mówiłaś, i trochę nie ma jak jej zatrzymać, bo jak ją zatrzymamy, to znowu ją zatrzymamy z tego miejsca, że trzeba ją zatrzymać, że nie wolno bić albo nie wolno robić tego.
Mhm. Mhm.
Natomiast gdzieś oddalamy się od życia, od tego, co czujemy, od ciała, od tego, co jest dla nas ważne. I tutaj ta, to, ta, to słowo świadomość jest dla mnie kluczowe, że tracimy tą szansę od najmłodszych lat w przypadku dzieci, ale też w społeczeństwie, wspierania tego, żebyśmy wiedzieli, co jest dla, was, dla nas ważne i konstruktywnie wnoszenia tego do świata, że jeżeli ja wiem, że ja potrzebuję być, nie wiem, potrzebuję akceptacji i przynależności w swojej grupie rówieśniczej, to jest, tak jak Maja powiedziała przy założeniach, jest nieskończenie wiele strategii, jak ja mogę o tym wnieść.
Mhm.
A jeżeli myślę, jeżeli ja tego nie wiem, nie umiem tego nazwać, nie mam z tym kontaktu, no to działam właśnie nawykowo i sobie może za, spróbuję zadbać o tę przynależność poprzez um, jakieś dręczenie czy, czy inne działania.
Mhm.
Więc ta utrata możliwości rozwoju świadomości, która jest niezbędna do tego, żebyśmy wchodzili w relacje z innymi w pokojowy sposób, też jest dla mnie bardzo ważną konsekwencją.
Mhm. Jasne. Jak też jeszcze sobie pomyślę o, o tej osobie, która została zaetykietowana jako ofiara, to, to pomyślcie, czy, jakie są tego konsekwencje. Ja mam kilka takich naprawdę przykładów z życia i szkolnego, ale też z życia dorosłego, osób, które, które wybierają bycie ofiarą. To znaczy, że w jakiś sposób być może doświadczyły tego właśnie w, w swoim dzieciństwie, że, że bycie ofiarą daje nam jakieś przywileje.
Hmm.
Mhm.
Nie wiem, czy to jakoś ułatwia.
Bo coś ułatwia. To jest, to jest jakaś może na dany moment łatwiejsza strategia, natomiast docelowo to, to nie widzę, żeby ułatwiało. I jak mi pytasz się o konsekwencje, to myślę o, o tym, że to jest o, też nie wspiera budowania kontaktu ze sobą, nie wspiera budow- zaufania do siebie, takiego poczucia, że ja jestem okej i inni są okej, to w ogóle idzie w kierunku, że raczej wszyscy jesteśmy nie okej, poczucia własnej wartości, więc mnóstwo rzeczy na temat sprawczości i kontaktu ze swoją mocą. I tutaj znowu bym powiedziała, że ta świadomość uczuć i potrzeb daje mi takie, mnie i osobami, osobom, z którymi pracuję warsztatowo, czy inaczej, takie poczucie mocy, że jak ja wiem, co jest dla mnie ważne, to ja mogę coś z tym zrobić, mogę to wnieść. Jeżeli ja myślę, że ja mogę się czuć okej, tylko jak mi ktoś na zewnątrz to da, albo jak będzie jakiś, no to nie mam na to wpływu za bardzo, nie mogę zmienić do końca świata, natomiast ja nie wiem, jak wnieść wtedy siebie i zapętla się to znowu, jestem sfrustrowany, sięgam po przemoc.
Mhm. Mhm. Jasne. Mhm.
Ta, ta sprawczość, o której, Asiu, mówisz, to sobie myślę, że to znowu jest taka spirala utraty sprawczości, bo za każdym razem, gdy ja wchodzę w rolę tej ofiary, z różnych względów, tak, bo może tak jest wygodniej, bo może dostałam przekaz, że, że przecież y, dziewczynki to muszą być grzeczne, no i nie mogą huknąć, krzyknąć albo, albo po prostu wyrazić to, to ja za, przy każdym kolejnym konflikcie będę miała mniej sprawczości i będę jeszcze bardziej ofiarą.
Mhm. Mhm.
I trochę nawiązując, Paulina, do tego, o którym, o czym ty mówiłaś, że znowu idąc bardzo, bardzo długofalowo, To wyobrażam sobie, że jeżeli w dzieciństwie mam bardzo dużo takich doświadczeń wchodzenia w rolę ofiary i to w jakiś sposób zaspokajało moje potrzeby, no bo zwrócili na mnie uwagę, troszczyli się o mnie i mi to dawało na przykład namiastkę miłości, bycia ważnym, akceptowanym, to jest duże ryzyko, że ja jako dorosły człowiek będę na przykład w związku z osobą i w tym związku też będę wchodziła w rolę ofiary.
Mhm. Mhm. W związku, ale też w relacjach społecznych, nie? Też widzę oczywiście związek jako ten przykład, ale też widzę to jako relacje nasze społeczne, że czasami właśnie to, co powiedziałyście, że tracę taką świadomość sprawczości, tracę trochę taką świadomość tego, że ja mam wpływ i że, że mogę wybrać coś i, i to oddaję i, i wchodzę tak zupełnie czasami nieświadomie w rolę ofiary um, i właśnie i, i w związkach, i, i też społecznie.
I w sumie niezależnie od tego, czy idziemy w stronę ofiary i się jakby wycofujemy, czy idziemy w stronę tej bycia oprawcą, agresorem, to każde, każda z tych postaw sprawia, że mamy mniejszy kontakt ze sobą
Mhm.
Mhm.
i że nie jesteśmy w stanie sprawdzić, co tak naprawdę dla mnie jest ważnego.
Mhm.
I że w ogóle to już schodzi na dalszy plan, bo, bo jestem tak bardzo w tej walce albo w ucieczce, że nie mam szansy na to, żeby, żeby zobaczyć i faktycznie poszukać takiego sposobu, który zadziała i dla mnie, i dla tej drugiej osoby.
Mhm. Mhm. Dobrze. To pewnie tych sposobów rozwiązywania, takiego nawykowego rozwiązywania konfliktów możemy znaleźć więcej, natomiast taki mam pomysł teraz, żeby zamknąć taką klamrą i żeby pokazać Wam, jak widzimy rozwiązywanie konfliktów właśnie w nurcie porozumienia bez przemocy, a jak, i my to nazywamy kulturą współpracy, a jak można widzieć rozwiązywanie konfliktów właśnie w taki tradycyjny sposób. I chciałybyśmy Wam pokazać kilka takich, takich założeń czy stwierdzeń po to, żeby zamknąć dzisiejsze nasze spotkanie taką klamrą. To jakie macie pomysły? Jak widzimy w kulturze współpracy konflikt, a jak widzimy go w, w kulturze dominacji?
Mhm. Jak sobie myślę o, o kulturze dominacji, to pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to to, że konflikt generalnie jest czymś, czego należy unikać. Przecież konflikt jest zły, nie?
Mhm.
Że w ogóle dlaczego mamy tu się kłócić i jak ktoś wchodzi w konflikt, to znaczy, że coś z tą osobą jest nie tak.
Tak.
Podczas gdy w takiej kulturze współpracy i uwzględniania drugiej osoby, ten konflikt jest traktowany jako coś, co naprawdę może nam bardzo ubogacić życie, bo jest taką informacją o tym, że jakieś potrzeby są, nie mogą być zaspokojone, dopóki te dwie strony w jakiś sposób nie znajdą wspólnego rozwiązania.
Mhm.
Mhm.
Konflikt w tej kulturze dominacji ma trochę taki wydźwięk albo, albo, albo ja wygram, albo ty wygrasz. Zazwyczaj nie chcemy, żeby inni wygrywali, więc robi się właśnie coraz bardziej gorąco i emocjonalnie, a w tej kulturze wzbogacenia życia my odchodzimy od albo, albo, albo wygram, albo przegram, do, w kierunku tego, żeby wypracować rozwiązania wygrane, wygrane, które uwzględnią obie strony na poziomie potrzeb i, i, i drogą do tego jest dialog.
Mhm. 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 E, tak, i ja też tak to widzę, tak mi się to teraz pojawiło, że właśnie w kulturze dominacji to widzimy konflikt jako informację o tym, że ktoś popełnił błąd.
Mhm.
E, I to, co Maja powiedziałaś, być może z tym kimś jest coś nie tak i tą osobę należy jakoś albo wyeliminować, albo naprawdę dać mu taką nauczkę, żeby się już dowiedział tego naprawić, tak, i że i to poprzez kary, poprzez sankcje, albo poprzez nagradzanie osób, które robią to, co jest tak, albo mile widziane.
Naprawić.
Natomiast w kulturze współpracy konflikt widzę jako informację o tym, że płynie życie, że oto są marzenia, że my mamy marzenia i że teraz mm, odważyliśmy się marzyć i chcemy też pokazać, jakie mamy granice i co jest dla nas bardzo ważne.
Mhm.
Więc ja widzę taką dużą różnicę, że w ogóle takiej perspektywy, że, że nie patrzę na konflikt jako właśnie informację o tym, że ktoś zrobił coś nie tak albo coś jest w ogóle nie tak, tylko jako informację o tym, o tutaj płynie między nami życie i ktoś o czymś ważnym chce nam powiedzieć.
Mhm. I tam dla mnie jeszcze jest taki fragment, że mówiłyście o tym, że konfliktu chcemy unikać, czy on jest zły, ale jest taki też zazwyczaj wydźwięk o matko, znowu konflikt, albo o Boże, są konflikty, że trzeba, że po prostu czasem to jest nawet przerażające, bo nie wiemy, co z tym zrobić. A w tej kulturze współpracy to konflikt jest naprawdę informacją o życiu. To, co powiedziałaś, Paulinka, o marzeniach, o tym, że jakaś osoba wyszła z otwartością do życia, zadziałała w jakiś sposób i albo oczywiście zaspokoiła potrzebę, albo nie zaspokoiła potrzeby, więc też jest taką informacją do budowania relacji, dawania sobie informacji zwrotnej, jak to, co robisz, działa na mnie albo nie działa i co z tym możemy zrobić, a nie o tym, że w ogóle to jest ciężkie, trudne i trzeba to najlepiej odgonić gdzieś na bok.
Mhm.
Mhm. I chyba y, przez to, że ta kultura dominacji to jest coś, co mamy trochę bardziej jakby wbudowane w, w nasze życie,
Dobrze.
Optymistycznie trochę bardziej.
tak, to chyba to y, warto podkreślić, że podejście do konfliktu jako do tej życiodajnej siły wymaga olbrzymiej odwagi.
Mhm.
Mhm.
Mhm. Tak, i jeszcze tak domykając, to ja to widzę tak, że ta energia, która się wyzwala w konflikcie, kiedy jest przekierowywana właśnie na to, żeby szukać, kto jest winny, kto niewinny i co zrobić, żeby ta osoba dostała nauczkę, że w konflikcie właśnie współpracy przekierowujemy tą energię i tą uwagę na to, żeby zobaczyć to, jakie piękne potrzeby próbowaliśmy zaspokoić i co możemy teraz zrobić, żeby, żeby nasze życie było piękniejsze, żeby znaleźć właśnie takie rozwiązania, o których mówiła Asia, które będą służyć nam wszystkim.
Mhm. Mhm.
Okay. Dobrze, to dziękujemy Wam bardzo. Ja y, y, też Wam bardzo dziękuję za, y, za Wasze pomysły i za to, czym się dzieliłyście. Y, to spotkanie kończymy na tym etapie, natomiast będziemy ten temat kontynuować i na ko- w kolejnym spotkaniu będziemy mówić o tym w takim razie, co możemy zrobić, jak rozwiązywać konflikty, żeby właśnie szukać tych rozwiązań typu wygrany, wygrany i uwzględniać innych. I będziemy też szukać różnych przykładów po to, żeby wesprzeć też Was w budowaniu kultury dialogu w Waszych życiach, w Waszych społecznościach. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.